Rozpoczynamy dzisiaj nasze wakacje z Bogiem. I może dlatego nam troszeczkę kiepsko idzie śpiew dzisiaj. Może jesteśmy troszeczkę jeszcze ospali, bo dopiero co przyjechaliśmy z naszych domów. Pamiętam, jak ja już kilka ładnych lat temu siedziałem jako uczestnik w tym kościele. Przyjechałem na jedne właśnie z rekolekcji Ruchu Apostolstwa Młodzieży i tak się zastanawiałem, po co ja tu przyjechałem. Spotkanie wprowadzające, przecież to takie nudne. Śpiew, przecież ja śpiewać nie umiem. Msza święta, no może to jest jakiś jedyny moment w czasie rekolekcji, w którym może coś rozumiem. I tak się zastanawiałem chyba do czwartku. I w czwartek wtedy pamiętam, jak Pan Bóg otworzył moje serce poprzez animatora grupy, który właśnie rozmawiając na zadany temat, jaki mieliśmy wtedy, powiedział takie bardzo ciekawe słowo, że przyjeżdżając na rekolekcje, nieważne jest to, czego ja oczekuję, ale ważne jest to, co powie do mnie Chrystus. Poprzez te nasze rekolekcje będziemy rozważać 10 przykazań Bożych. Będziemy o nich mówić. Będziemy mówić, dlaczego są takie ważne w życiu chrześcijanina. Czy te przykazania są udręką, czy może jakimś drogowskazem, czy może jakąś pomocą w naszym życiu. I na końcu rekolekcji odpowiemy sobie na pytanie, czy 10 przykazań Bożych w moim życiu jest dla mnie ważne, czy po prostu jest czymś zbędnym.